Witam wszystkich bardzo serdecznie. Po, po raz kolejny. Jak dla mnie od bardzo dawna. Mm, nie grałem chyba z tydzień albo dwa tygodnie. Mm, dosyć długa przerwa. Eee, ostatnim razem skończyliśmy uciekając, rozwalając całą świątynię. Hmm. Ale granat. <laughs> Jak to fajnie wygląda. Teraz musimy się wydostać stąd gdzieś moment... E, tam, okej. Ostrzegliśmy sam, żeby nie uciekała do helikoptera. Hmm. Gdzie my mamy? Tam? Nie. O, tu, okej. Hmm, ślepy. <laughs> Oj. Hmm. Przepraszam za to, że nie było po prostu odcinka, ale nie miałem czasu nagrywać. Wiecie, szkoła i te sprawy. O cholera. O cholera, o cholera, o cholera, o cholera. Cholera, cholera, cholera. Czekaj, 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 czekaj. Um. Okej.
O nie! Nie mogę pozwolić, żeby wsiedli do tego helikoptera.
A jednak wsiedli do helikoptera, mimo że mówiło im się, żeby nie wsiadali.
Zniszczyć mosty! Ale zabijemy naszych! Nie! Ktoś jeszcze czuje zanik wiary?
Okej. Trzeba uciekać. Fuck. Okej, pozbyliśmy się zbędnego balastu. Pędzimy dalej. Dobra, wybaczcie mi. <laughs> To długa przerwa.
Obrywamy! Niech wszyscy schronią się wyżej!
Zaczekajcie! Burza! To zbyt niebezpieczne! Rod! Cholera!
Nie słyszy nas, a my go słyszymy, to przynajmniej wiemy, gdzie oni są. Ale trzeba biec szybciej. O cholera, już myślałem, że spadniemy. Ła, fuck.
Kurde, jak to wszystko tu wybucha. E, ja bym po czymś takim nie biegł. <laughs> Oj, oj. No, nie mogłem wyjść. O co chodzi? Cały czas tylko na boki. Przesuwało mnie. Dobra. Dobra, szybciej, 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 szybciej.
Gdzie jesteś?
Tutaj, dziewczyno!
O, okej.
Skacz! Dasz radę!
O. The jump! Aż helikopter gdzieś wykrzywiłem.
Laro, trzymaj się! No już.
Rod, musimy lądować! Musimy wylądować albo rozbijemy się w tej burzy! Nie odlecimy stąd!
Nie możemy ich zostawić.
Musimy lądować!
Nie ma mowy! Nie w taką pogodę!
Nie możemy ich zostawić!
Ledwo tu doleciałem w jednym kawałku!
Ląduj!
Rozbijemy się na kawałki!
Teraz!
Kurwa! Oszalałaś!
Uwaga!
Uważaj!
Oj, oj, oj. Rozbili się. I to wyjdzie, że tylko Lara przeżyła.
Lara! Lara!
Laro. Nie poddawaj się. Wracaj, Laro! Wracaj do mnie! Chodź, Laro! Chodź! Chodź!
O nie.
To oni. Nie.
O!
Rod. Rod, nie poradzę sobie bez ciebie.
Przykro mi, Laro. Przykro mi. Jestem pewien, że sobie poradzisz. W końcu nazywasz się Croft.
Nie. Nie.
Wszystko w porządku, Laro?
Czy z nią w porządku? Bo to zawsze o nią chodzi, co nie? Zapomniałaś, że to przez nią tu jesteśmy?
To nie fair, Reyes.
Masz rację. Nie powinnam tak mówić. Ale... Rod, jak sobie bez niego poradzimy?
Znajdźmy bezpieczne miejsce i należycie go pochowajmy. Zginął śmiercią wojownika i tak go pożegnajmy.
Ten stary kuter P T na plaży. Powinnam go naprawić.
Warto spróbować.
To i tak nic nie da. Nigdy nie wydostaniemy się z tej wyspy.
Przestań, Laro. Nawet tak nie myśl. Musimy tylko zebrać siły i wymyślić jakiś plan. Rozumiesz?
Nie, nie rozumiesz. Żadne z was nie rozumie. Coś nie pozwoli nam odejść z tej wyspy.
Coś? Laro, weź się prześpij.
Słuchaj, ja przyznaję, że zwykle interesują mnie takie dziwne rzeczy, ale to miejsce naprawdę przebija wszystko.
Nie zamierzam tu umrzeć. Naprawię tę łajbę i odpływamy.
Przecież wiesz, że z tą wyspą jest coś nie tak. Jonah, ja wiem, że to wiesz.
Wiem, że w tym miejscu logika nie ma żadnego znaczenia. Wiem też, że uważasz swój instynkt za słabość. I to jest błąd, bo w nim tkwi twoja siła. Potrzebujemy cię, Laro.
Wielkolud ma rację.
Nie mogę go jeszcze zostawić. Potrzebuję czasu.
Wiesz, gdzie nas szukać. Zejdź, gdy będziesz gotowa. Bez ciebie nigdzie nie wyruszymy.
Miej go przy sobie.
Masz świetny instynkt, dziewczyno. Musisz mu zaufać.
Nikt stąd nie ucieknie. Burze są związane z mocą Słonecznej Królowej. To ona nie pozwala nam odejść. W klasztorze jest komnata rytualna.
Tak, świetny plan. <laughs>
Jeżeli to jej strzeże burzowa gwardia, odpowiedź na pytanie, jak zatrzymać burzę, musi być właśnie tam.
Mm.
Ukryte wejście. Łódź. Z wyspy nią nie odpłyniemy, ale możemy się nią dostać do komnaty rytualnej. Jonah! Reyes! Szlak by to. O, powinnam była iść z nimi.
Laro, tak mi przykro. To ja wpakowałem cię w tę sytuację.
<laughs> Nie będę zatrzymywał. No, trafił nam się dosyć smutny odcinek. W tym momencie. Śmierć Rota. Mm.
Syn nie przywrócą mnie do życia, dziewczyno. Tak właśnie powiedziałby Roth. Nie mogę uwierzyć, że już go nie ma. Nie będzie więcej opowieści o moich rodzicach, ani górskich wspinaczach. Boże, wolałbym, żeby tu mnie zabili. Ale tak się nie stało. Jestem tutaj, żyję i jestem pewna, że nie zabierze nas z tej wyspy żaden samolot ani statek. Przynajmniej jeszcze nie teraz. Wiem, że odpowiedź ma jakiś związek z Himiko i z tym klasztorem. Muszę coś zrobić. Muszę to powstrzymać.
Tak. Mm. Coś nie pozwala nam odejść z tej wyspy. Dobra, ale tak, trafił nam się smutny odcinek. Śmierć Rota. Kłótnia między wszystkimi tutaj ludźmi, osobami. No cóż. Gdzie jest pilot? Tylko tak mnie ciekawi. O, skrzynia. Jak na początku miałem jakieś takie wrażenie, jakieś śmieszne skojarzenie z tą grą. Tak. Um, teraz raczej uważam, że trzeba by zachować trochę powagę. Specjalnie dla tego odcinka.
Znalazłeś coś?
Spokojnie, Laro.
Jesteś pewien, że są tutaj?
Może po prostu wejdę na drzewo i tu przeczekam. Świetnie. Pie...
Nagle wszyscy wiedzą, gdzie jestem. Tak.
W sumie dodajmy im się zabić. Oni są dużo lepsze, nie będziemy wykryci wtedy. Nie wiem, co mnie podkusiło do strzału.
Znalazłeś coś?
Spokojnie, Laro.
Jesteś pewien, że są tutaj?
Po prostu wejdę na drzewo i to przeczekam. Świetnie. Pieprzone wilki.
Hej, jeśli się chowacie, wyłaźcie! Pokażcie się!
Oni przeszli.
Poddajcie się teraz, zanim psy was znajdą! Wyłazić! Wyłazić!
Okej, akurat tego nikt nie zauważył. O, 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 tam jest. Już nie ma. Okej. A coś tam jest na górze, można dzięki temu drzewu się dostać. Okej. Ale stąd będzie lepszy widok. Gdzie ja stąd mogę się przetoczyć? W sumie to chyba tylko tam. To mi nic nie da. Hmm. To jest skrzynka, tylko nie wiem, czy jak w nią strzelę. Musiałbym zajść mimo wszystko. W tą. Czy jak w nią nie strzelę, to mnie nie znajdą. Nie, nie. Okej.
To strata czasu.
O, gdzieś tu blisko jest. O. Tutaj jest gdzieś jeden. Tam są. Okej. Jasne.
Ten chiński sztylet jest bardzo stary. Mój ojciec miał w swojej kolekcji podobny, pochodzący z osiemset pięćdziesiątego czwartego roku przed naszą erą.
Hmm. To jest. Okej. Dobra, chyba się już wszystkich pozbyliśmy. A jednak nie. Fuck, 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 uciekać. Trzeba się dostać gdzieś na jakiś... O. Odizolowany teren. Okej. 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 Muzyka się uspokoiła, więc powinno być teraz raczej dobrze. Um, obozowisko. Coś od obozowiska... Obozo... Obozowiska chcemy? Nie.
Wojownicy Burzowej Gwardii. Dziś stoimy...
Mhm. Aha, dobra, tego nie możemy. A co tutaj jest? Lol. Mhm. O, fuck.
No, nie, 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 nie. Ta gra jest chora. <laughs> Pod tym względem, co się tutaj stało. Dobra. Ale i tak dostaliśmy tą geoskrzynkę, którą znaleźliśmy. Musimy tam pójść ich po prostu zabić, bo tak będziemy się męczyć cały czas. Nie ma co. Tak. Okej. Tutaj mamy. Okej, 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 okej. Tutaj nic nie ma. Fuck. Jeszcze wilk. Dwa. Jej. Okej. Przeładujmy sobie broń. <clears throat> A wszystko jest. Trzech, czterech. Okej. Hmm. O co tu chodzi? Czekaj. Okej. <laughs> No, nam każe tam iść w prawo, czy zobaczmy, co jest w lewo. Pewnie jakieś... Nic. No to. <laughs> Zawiodłem się. <laughs> Już dzień? Jej, jak szybko. Znowu miasto ubogich. Um. Mm, dobra. Ale w tym momencie się z wami pożegnam. No, to jest dosyć standardowo długi odcinek. <laughs> Jak teraz to uznałem, że będę robić. No, ogrzewa się. Um, tak. Um, kolejny odcinek będzie nagrany. Nie, postaram się nagrać na, na ten piątek odcinek. Um, <laughs> nie mam zamiaru zrobić takiego samego błędu, takiego błędu jak w poprzednim tygodniu. No, tak więc dziękuję za oglądanie. Zapraszam na kolejne odcinki i cześć.